Trzy efektowne trafienia z rzutów wolnych przyniosły nam minione dni z Fortuna pierwszą ligą. Przepiękne gole ostatecznie dowodzą, że pierwszoligowcy rozkręcili się na dobre. Dlatego z tym większą przyjemnością zapraszamy na nasz cotygodniowy przegląd najciekawszych wydarzeń z zaplecza PKO Ekstraklasy. W 20. kolejce Fortuna pierwszej ligi czekała nas kolejna dawka emocjonująco zapowiadających się spotkań. Do hitów tej serii gier doszło w Gdyni, gdzie Arka gościła Wisłę Kraków, oraz w Niepołomicach, gdzie Puszcza grała z Ruchem Chorzów. Kolejkę zaczęliśmy od mocnego uderzenia w piątkowe popołudnie. Na stadionie w Tychach spotkały się mające spore ambicje ekipy GKS-u i Bruk-Bet Termaliki Nieciecza. Spotkanie z animuszem starały się zacząć obie ekipy. W trzeciej minucie Trubecha po raz pierwszy sprawdził Jałochę. Natomiast 5 minut później pod drugą bramką po niekonwencjonalnie rozegranym rzucie rożnym zablokowany został Dominguez, a poprawkę Skibickiego z dużym trudem zatrzymał Loska. W pierwszej połowie kluczowa okazała się akcja z 37 minuty. Po dobrym podaniu Karaska miękką wrzutkę posłał Trubecha, a wykorzystał to nadbiegający w tempo Adam Radwański. Drugi mecz i drugi gol w 2023 roku zawodnika Bruk-Betu. Tyszanie musieli gonić wynik, jednak kilka chwil po zmianie stron mogło zrobić się 2-0 dla gości, gdy zza pola karnego huknął Dąbrowski, ale świetnie między słupkami interweniował Jałocha. W 67 minucie znów w roli głównej wystąpił rosły golkiper gospodarzy, tym razem parując nad poprzeczkę uderzenie Karaska z rzutu wolnego. GKS do końca wierzył w odwrócenie losów spotkania. W 79 minucie groźny strzał z dalszej odległości oddał Dzięgielewski, ale bez zarzutu spisał się Loska. Z kolei 9 minut później wydawało się, że bramkarz gości może stać się antybohaterem swojej drużyny, gdy po tym pressingu i próbie odbioru Rumina arbiter początkowo podyktował rzut karny. Po analizie VAR sędzia Marcin Kochanek zdecydował się zmienić decyzję i wynik meczu nie zmienił się już do samego końca. GKS musi przełknąć gorzką domową porażkę, z kolei Termalica wraca do domu z tarczą. W piątkowy wieczór doszło do jednego z hitów 20. kolejki. W Niepołomicach trzecia w stawce Puszcza, która po pierwszej wiosennej serii gier straciła pozycję wicelidera, zagrała z Ruchem, który wskoczył na drugie miejsce w tabeli. W premierowej odsłonie lepsze sytuacje stwarzali sobie gospodarze. Najpierw uderzenie Serafina po lekkim rykoszecie nieznacznie minęło bramkę, a następnie dwukrotnie drogi do siatki szukał Thiago. W 16 minucie Brazylijczyk przegrał pojedynek z Bieleckim, a doskonałą asekuracją popisał się Kasolik. Z kolei tuż przed przerwą uderzenie ściągniętego zimą zawodnika sparował bramkarz niebieskich. W drugiej połowie swoje okazje zaczęli stwarzać również goście. W 48 minucie bliski zdobycia nieco przypadkowej bramki był Pląskowski, jednak dobrze w bramce zareagował Wróblewski. 5 minut po tej szansie powinno być 1-0 dla gospodarzy. Po dograniu z bocznego sektora od Mrozińskiego wymarzoną okazję miał Siemaszko, jednak zawodnik Żubrów nie potrafił jej wykorzystać.
Po ponad godzinie Puszczę znów postraszył Pląskowski, a w tym przypadku piłka minęła bramkę. W 80. minucie znów do najwyższego wysiłku zmuszony został Bielecki. Po centrze z rzutu rożnego główkował Mroziński, a bramkarz niebieskich sparował lecącą wprost do bramki piłkę. Wszystko wskazywało więc na to, że w Niepołomicach nie obejrzymy bramek. Wówczas nadeszła 95. minuta. Chorzowianie powalczyli o piłkę pod linią boczną. Centrę w pole karne posłał Maja, tylko na to liczył Łukasz Janoszka. Rezerwowi gości zostają bohaterami i Ruch wygrywa po raz drugi w tym roku. Po raz drugi po bramce w doliczonym czasie. Z kolei Puszcza ponosi drugą kolejną porażkę, a pierwszą w tym sezonie na własnym boisku. Sobotę rozpoczęliśmy od starcia Spadkowicza z Beniaminkiem, gdyż Górnik Łęczna złe wrażenie po porażce 0-3 z Sandecją chciał zatrzeć w meczu z będącą w odmiennych nastrojach Stalą Rzeszów. Pierwsza warta odnotowania okazja w tym spotkaniu nadeszła w 7 minut. Z dobrą szarżą ruszył Krykun, ale umiejętnie w bramce zachował się Pęksa. W kolejnych fragmentach brakowało dogodnych okazji i wydawało się również, że ta akcja Stali nie przyniesie zagrożenia. Po chwili jednak mamy analizę VAR, po której arbiter dostrzegł zagranie ręką Dziwniela, po czym wskazał na 11 metr. Stal przed szansą strzelenia gola do szatni. Pojedynek Głowackiego z Gostomskim, z którego zwycięsko wychodzi bramkarz gospodarzy. Duża radość górników, gdyż świetnie wyczuł intencję strzelca Gostomski. Do przerwy bez goli, a drugą połowę od dobrego strzału zaczyna Wolski, jednak znów na posterunku był doświadczony golkiper Łęcznian. W 55. minucie gospodarze mają rzut wolny. Mimo znacznej odległości Miłosz Kozak decyduje się na strzał i robi to w kapitalny sposób. Kozak wita się z publicznością w Łęcznej w najlepszy możliwy sposób, choć formalnie ten gol został uznany jako samobójcze trafienie Pęksy, gdyż jak widzimy na powtórkach, piłka dopiero po odbiciu od bramkarza Stali ostatecznie wylądowała w siatce. Stal podrażniona takim obrotem spraw. W odstępie kilkudziesięciu sekund dwukrotnie do wysiłku Gostomskiego zmusił Prokic i za każdym razem obronną ręką wychodził mający swój dzień bramkarz gospodarzy. Górnik nie ograniczał się tylko do defensywy. Tutaj jedna z kontr, po której na 2-0 mógł podwyższyć Krykun, jednak przegrał pojedynek z Pęksą. Rzeszowianie nie zamierzali wracać na Podkarpacie bez punktów. W 89. minucie po centrze Danielewicza niezwykle efektowny strzał oddaje Poczobut, ale znów bohaterem swojej drużyny zostaje Gostomski. Stal ma czego żałować, a Górnik może cieszyć się ze zwycięstwa, zacierając złe wrażenie po ubiegłotygodniowej porażce. Przenosimy się do Gdyni, gdzie doszło do kolejnego z najciekawiej zapowiadających się starć minionej kolejki. Celująca w awans do PKO Ekstraklasy Arka podejmowała mającą takie same cele Wisłę Kraków. Premierowe natarcie w tym spotkaniu już po upływie kilkudziesięciu sekund, gdy po próbie Młyńskiego musiał interweniować Kajzer.
Wraz z upływem czasu zaznaczyła się przewaga gospodarzy. Zwieńczeniem dobrej gry w pierwszej połowie była 39. minuta. Do stojącej piłki podszedł Dawid Gojny i nowy lewy obrońca Arkowców uderzył idealnie. Kolejka rzutów wolnych Fortuna pierwszej lidze i w drugim meczu z rzędu oglądamy gola po takim stałym fragmencie. Do przerwy zasłużone prowadzenie Gdynian, natomiast w drugiej połowie nastąpiła nieoczekiwana zmiana. W 55. minucie po centrze w pole karne zgrał piłkę Łasicki, z czego skrzętnie skorzystał Boris Moltenis i francuski obrońca mógł cieszyć się ze swojego pierwszego gola w barwach Białej Gwiazdy. Arka mogła błyskawicznie odzyskać prowadzenie, jednak w tym przypadku Czubak nie zdołał wpisać się na listę strzelców. Wiślacy okazali się bezwzględnie skuteczni. W 60. minucie po centrze Fernandeza z rzutu wolnego znów świetnie odnalazł się Moltenis i defensor skompletował dublet. W kwadrans po przerwie Wisła odwróciła wynik na swoją korzyść. Na tym jednak nie koniec. 4 minuty później po długim zagraniu Taciego piłkę opanował Mateusz Młyński i oddał doskonały, precyzyjny strzał. Nie celebrował zdobycia tej bramki związany przez wiele lat z Arką 22-latek, niemniej jednak postawił on swojego byłego pracodawcę pod ścianą. Arka mimo otrzymania trzech szybkich ciosów nie składała broni. Już chwilę po trafieniu Młyńskiego gola kontaktowego szukał Hajdary, natomiast w 74. minucie blisko skutecznego zamknięcia akcji był Stolc, jednak całą sytuację wyjaśnił bezbłędny Biegański. Arkowcy nie zrezygnowali do ostatniego gwizdka Szymona Marciniaka, ale nawet ten strzał Żebrakowskiego trafił tylko w słupek. Wisła dzięki trzem bramkom zdobytym w odstępie 9 minut wywozi z Gdyni bezcenne 3 punkty. W ostatnim z sobotnich meczów graliśmy w Sosnowcu. Zagłębie podejmowało Odrę Opole, a obie ekipy szukały pierwszego w 2023 roku zwycięstwa. W pierwszej części dosyć długo brakowało klarownych sytuacji, a po ponad pół godzinie Odra przeszła od razu do konkretów. Po dośrodkowaniu z rzutu wolnego o piłkę powalczył Kamiński, a po chwili futbolówka dotarła do Artura Pika i wracający na polskie boiska Estończyk wykorzystał swoją szansę. Zagłębie musiało gonić wynik i zamierzało odrobić straty jeszcze przed zmianą stron. W 34. minucie dogodną okazję ku temu zmarnował Karwot. Z kolei 8 minut później uderzenie Szumilasa z rzutu wolnego pewnie sparował Haluch. Po zmianie stron, zamiast wzmożonej ofensywy Sosnowiczan, to Odra ruszyła ze swoim kolejnym atakiem. Świetnie z piłką przedarł się Nowak, doskonałe podanie, a Dawid Czapliński musiał tylko dopełnić formalności. Dwubramkowe prowadzenie przyjezdnych i sytuacja Zagłębia stała się już naprawdę niezwykle trudna. Gospodarze kontakt mogli złapać w 68. minucie, ale najpierw uderzenie Sobczaka dobrze zatrzymał Haluch, a po chwili futbolówkę w siatce umieścił Fabry, ale w międzyczasie na spalonym był Karwot i arbiter uniósł rękę w górę, nie uznając tego gola. Zagłębie nie było w stanie znaleźć pomysłu na zdobycie bramki, a to Odra miała szansę dobić swojego rywala. W końcowych fragmentach w polu karnym zahaczony został Guzdek i chciał sam wymierzyć sprawiedliwość. Jednak jego uderzenie z rzutu karnego poszybowało nad poprzeczką.
Były Widzewiak może odczuwać niedosyt, ale jego drużyna zgarnia 3 punkty. Zagłębie ze Stadionem Ludowym żegna się w najgorszy możliwy sposób. Niedzielne wczesne popołudnie na boiskach Fortuna pierwszej ligi zainaugurowaliśmy przy Bukowej, gdzie GKS, wspierany przez wracających na Blaszok kibiców, rywalizował z Podbeskidziem Bielsko-Biała. Pierwsza połowa przy Bukowej goli nie przyniosła, chociaż były ku temu okazje. W 8 minucie dobry strzał światło bramki oddał Hartherz, z kolei pod drugą bramką przed upływem pół godziny uderzenie Tanżyny okazało się zbyt lekkie, aby zaskoczyć Igonena. W pierwszej odsłonie widzimy jeszcze jedną wartą odnotowania szansę, gdy po główce Drzazgi piłkę na raty złapał Kudła. W drugą połowę lepiej weszli Górale. W 56 minucie świetnie utrzymuje się przy piłce Goku, miękka centra, z której korzysta Kamil Biliński. Tradycyjnie nie zawodzi kapitan Podbeskidzia i strzela swojego 13. gola w tym sezonie, jednocześnie otwierając dorobek strzelecki w 2023 roku. Gieksa nie zamierzała długo czekać z odpowiedzią. Jeszcze przed upływem godziny po podaniu Dudzińskiego strzał światło bramki oddał Arak. Natomiast 120 sekund później pierwsza próba Marca została zablokowana, ale poprawka Grzegorza Rogali okazała się nie do obrony. Przepięknie nakrył tę piłkę Rogala i po efektownej bramce katowiczanie wyrównali stan rywalizacji. Podbeskidzie zamierzało odzyskać przewagę. Przyjezdni w odstępie kilkudziesięciu sekund mieli dwie dobre ku temu okazje, ale ze strzałami Drzazgi, a następnie Bilińskiego uporał się Kudła. Gieksa napędzana dopingiem swoich kibiców również nie zamierzała zadowolić się remisem. W 75 minucie po dobrej szarży Marca akcję zamykał Bergier, ale na posterunku był Igonen. Ostatnie słowo w tym meczu mogło należeć do Górali. W 87 minucie dobrze zza pola karnego przymierzył Celtic, po czym piłka po odbiciu od poprzeczki opuściła plac gry. To już natomiast ostatnia minuta doliczonego czasu gry. W pozornie niegroźnej sytuacji nieco pogubiła się defensywa katowiczan. Wypuścił piłkę Kudła i po chwili do siatki wpakował ją Milasius. Litwin mógł zostać bohaterem drużyny Dariusza Żurawia, ale znajdował się na spalonym i ten gol nie mógł zostać uznany. Obie ekipy drugi raz z rzędu dopisują na swoje konta po jednym punkcie. Z Katowic przenosimy się do Bełchatowa. Zamykająca ligową stawkę Skra Częstochowa o sprawienie niespodzianki zamierzała pokusić się w meczu z liderem ŁKS-em Łódź. Spotkanie z przytupem rozpoczęli wspierani przez niezwykle liczną grupę kibiców ŁKS-iacy. W czwartej minucie po dobrym podaniu Pirulo piłkę w siatce zdołał umieścić Bartosz Szeliga. Spotkanie szybko ułożyło się po myśli lidera z Łodzi. Co więcej, ŁKS nie zamierzał przestawać na jednym golu. W 17 minucie po składnej akcji i podaniu Kowalczyka blisko zdobycia bramki był Pirulo.
Z kolei chwilę później na strzał z rzutu wolnego zdecydował się Michał Mokrzycki i wypożyczony w zimowej przerwie z Wisły Płock zawodnik zdobył bardzo ładną bramkę. Pierwszoligowcy nie zwalniają tempa i oglądamy już trzeciego gola w 20. kolejce, strzelonego po bezpośrednim strzale z rzutu wolnego. Skra po dwóch otrzymanych ciosach otrząsnęła się dopiero po zmianie stron. W 51. minucie po ładnej wymianie podań z ostrego kąta uderzał Pyrdoł i świetnie w bramce zachował się Bobek. 10 minut później jeszcze jedno natarcie częstochowian. Tym razem akcję strzałem kończy Kamil Lukoszek i mamy gola kontaktowego. W tym przypadku nie popisał się strzegący łódzkiej bramki 18-letni Aleksander Bobek, dzięki czemu Skra odzyskała nadzieję na korzystny wynik. Nadzieje te mogły zostać szybko pożegnane. W 64. minucie po dynamicznej szarży Pirulo przed szansą stanął Szeliga, ale świetnie w bramce zachował się Bursztyn. Bramkarz Skry kunsztem musiał wykazać się również 4 minuty później, gdy sparował bardzo dobre uderzenie Pirulo. Akcja ta była jeszcze kontynuowana, gdyż do piłki dopadł Trąbka, a przed szansą stanął Juric, jednak arbiter odgwizdał przewinienie w ofensywie snajpera ŁKS-u. Niewykorzystane okazje mogły się zemścić w 83. minucie. Wzdłuż pola karnego zagrał piłkę Winciersz, wymarzoną okazję miał Nocoń, ale kapitan Skry spudłował i częstochowianie musieli obejść się smakiem. ŁKS nie bez problemów, ale notuje pierwsze tegoroczne zwycięstwo. To już Głogów i spotkanie znajdującego się w strefie barażowej Chrobrego z będącą w dobrych nastrojach po zeszłotygodniowym zwycięstwie nad Skrą Częstochowa Chojniczanką Chojnice. Już po pierwszej akcji tego spotkania piłka wylądowała w siatce, gdy po dwudziestu kilku sekundach bramkarza gości pokonał Rafał Wolsztyński, ale zawodnik gospodarzy znajdował się na spalonym. Przed upływem pół godziny głogowianie stanęli przed wymarzoną szansą, gdy po analizie VAR wyłapane zostało zagranie ręką Grolika i gospodarze mieli rzut karny. Do piłki ustawionej na 11 metrze podszedł Mateusz Machaj, wyczuł jego intencję Kuchta, ale mimo to futbolówka wylądowała w bramce. W pierwszej części Chrobry miał jeszcze jedną okazję, ale próba Wojtyry została zatrzymana. W drugiej odsłonie głogowianie nie zdjęli nogi z gazu. W 53. minucie po wysoko odebranej piłce Wolsztyński włożył futbolówkę do Kamila Wojtyry, a ten jak na egzekutora przystało popisał się świetnym wykończeniem. Chojniczanka znalazła się w trudnym położeniu, ale w 64. minucie bliski zdobycia bramki kontaktowej po podaniu Karbowego był Mazek. Ostateczny cios Chrobry zadał kilka chwil później, po tym jak arbiter uznał, że w obrębie szesnastki Wojtyrę sfaulował Mikołajczyk. Po raz drugi do rzutu karnego podszedł Mateusz Machaj i po raz drugi się nie pomylił. Beniaminek z Chojnic znalazł się na deskach, a w 80. minucie mógł go jeszcze dobić Wojtyra, ale nie wykorzystał wybornej szansy. Przyjezdni nie zrezygnowali z poszukiwań choćby jednej bramki. W 82. minucie po strzale Szymusika i rykoszecie piłka obiła poprzeczkę. Natomiast w doliczonym czasie po przewinieniu Zarównego na Karbowym sędzia po raz trzeci podyktował jedenastkę. W ekipie Chojniczanki wykonawcą rzutu karnego był Szymon Skrzypczak i podobnie jak wcześniej dwukrotnie Machaj nie pomylił się. Ostatecznie Chrobry wygrywa pewnie 3-1.
Poniedziałkowe zamknięcie kolejki przyniosło ważny mecz dla układu dolnej części tabeli. Sandecja mierzyła się bowiem z Resovią. W pierwszej odsłonie inicjatywę mieli sądeczanie. W poczynaniach formalnych gospodarzy brakowało jednak precyzji, czego przykładem oglądany strzał Słabego, a następnie nieczyste uderzenie Chmiela. Po ponad pół godzinie po dośrodkowaniu z rzutu rożnego Chmiela ręką w polu karnym zagrywa Aleksander Komor, co nie uszło uwadze arbitra. Decyzję o przyznaniu jedenastki potwierdziła jeszcze wideoweryfikacja i Sandecja stanęła przed wymarzoną szansą. Odpowiedzialność na swoje barki wziął Jakub Wróbel i zawodnik z przeszłością w Resovii bez skrupułów wykorzystał rzut karny. Drugi gol w drugim tegorocznym występie tego napastnika. Co więcej, mógł on jeszcze dorzucić kolejne trafienie, ale tuż przed przerwą jego strzał zdołał obronić Pindroch. Po zmianie stron odważnie zaczęli grać rzeszowianie. Efektem tego była akcja z 58 minuty. W pole karne dobrą piłkę posłał Eisenhart, a obronie Sandecji z radarów urwał się Rafał Mikulec i w sprytny sposób wykończył udane dośrodkowanie. 1-1 na tablicy wyników, a taki rezultat nie satysfakcjonował żadnej ze stron. W 70. minucie doszło do kolejnego incydentu w polu karnym Resovii. Tym razem rzut karny nie został podyktowany od razu, ale po analizie VAR nie było wątpliwości. Mamy drugą jedenastkę dla Sandecji za drugie zagranie ręką Komora. Dodatkowo obrońca gości ogląda drugą żółtą kartkę i rzeszowianie zostają w dziesiątkę. Do piłki ustawionej na 11 metrze podchodzi Michał Walski i myli się w tym niezwykle ważnym momencie. Niewykorzystana szansa na gola oraz na zwycięstwo, gdyż Sandecja już do końcowego gwizdka nie zdołała rozmontować defensywy Resovii. Podział punktów z dużym niedosytem dla Sandecji. Spójrzmy na komplet rezultatów 20. serii gier. Z kompletem oczek z delegacji wróciły Odra Opole, ŁKS Łódź, Bruk-Bet Termalica, Ruch Chorzów, a także Wisła Kraków. U siebie zdołały wygrać ekipy Górnika Łęczna i Chrobrego Głogów. Z kolei w starciach Sandecji z Resovią oraz GKS-u z Podbeskidziem doszło do podziału punktów. W tabeli wyraźnie stawce przewodzi ŁKS, który wyprzedza Ruch o 3 punkty. Za plecami niebieskich formuje się grupa pościgowa, a w strefie barażowej znajdują się Chrobry, Puszcza, Bruk-Bet Termalica oraz Arka Gdynia. W dole tabeli panuje duży ścisk. 12 w stawce Górnik Łęczna z przedostatnią Resovią dzielą zaledwie 4 oczka. Poza ekipą z Rzeszowa pod kreską znajdują się Chojniczanka oraz Skra Częstochowa. W klasyfikacji strzelców na czele stawki umocnił się Kamil Biliński, a za jego plecami niezmiennie plasuje się Luis Fernandez, a ex aequo na trzecim miejscu są Karol Czubak oraz Pirulo. Oto plan następnej kolejki. 21. serię zmagań zaczniemy od starcia w Rzeszowie, gdzie Resovia zmierzy się z Górnikiem Łęczna. Ponadto szczególnie interesująco zapowiadają się spotkania ŁKS-u z Chrobrym oraz Ruchu ze Stalą. Dziękujemy Wam za obecność na kanale Łączy Nas Piłka TV. W najbliższym czasie poza emocjami związanymi z zapleczem PKO Ekstraklasy czeka nas także rywalizacja Fortuna Pucharze Polski oraz powrót eWinner drugiej ligi. Dlatego tym bardziej bądźcie z nami. Do usłyszenia.